Stanąłem na przerwie, ponieważ kończy mi się czas pracy. sześć godzin. Jestem na zatoczce pod koniec A czternaście. Deszcz przeszedł. I tak sobie stoję i patrzę, chciałem wam coś pokazać. Bo na każdej zatoce to tak wygląda. Po prostu ludzie mnie szokują za każdym razem, jak to widzę. Chodzi mi o śmieci. Patrzcie na to. Jest kosz. Jeden. Tam z przodu chyba jest jeszcze jeden. Tu jest kolejny kosz. I patrzcie, ile tu jest śmieci. Tu jest wszystko. Tu jest wszystko. Po prostu jest tu wszystko. Nawet lodóweczka jakaś. Kubki, puszki, chipsy. No, z przodu nie ma kosza, ale tak czy siak są dwa kosze i wiara po prostu dużo się nie chce wyrzucać nam tego do kosza. Jest, jak to wygląda na każdej zatoce tak samo. Więcej lub mniej. To jest standard w Anglii. No to niby to sprzątają, ale nieskutecznie. Straszne, straszne to jest. No nic, dobra, ja mam tą przerwę. Także chyba się prześpię przez dwadzieścia minut. Drzemkę szybką.